Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Jak widzicie, ja jestem już po evencie i za mną, e, oprócz e, six seven e, Secreta, znajduje się e, sekretny Lucky Block i drugi diamentowy sekretny Lucky Block. <clears throat> Zapytacie, dlaczego? Spokojnie, już tłumaczę. Mianowicie, jak widzicie, moja baza jest wypełniona e, różnego rodzaju Lucky Blockami. <clears throat> No i jeszcze mamy tą e, Extinct Balerinę Cappuccino, której na razie nie da się wrzucić do maszyny, nie wiem czemu. W sensie ja nie do końca rozumiem, jak to działa, ale jak podchodzę do naszego kolegi, który chyba jest e, samim, to nie mogę nic a nic tutaj zrobić. A co lepsze, e, tak jest, e, calutka baza jest w Lucky Blockach. E, co lepsze, nawet nie jestem w stanie wyjąć tych e, secretów, czy tam jakichś brainrotów z maszyny. Więc jak wiecie, co robić, to proszę napiszcie. Ale wróćmy do tematu openingu, ponieważ za chwilę tutaj pojawią się trzy dodatkowe osoby, z którymi pootwieramy sobie Lucky Bloki, tak jak teraz otwieram tego oto Lucky Blocka i osoba, która dostanie najlepszą rzecz ze wszystkich, wygrywa, uwaga, uwaga, moi drodzy, sklep Robux, dzień dobry, te oto sekrety i one, jak widzicie, kosztują dwa tysiące czterysta robuxów, a ta jedna osoba dostanie ich aż osiem. <clears throat> I oczywiście wszystkie te sekrety otworzymy na dzisiejszym odcinku. Zobaczcie, są one już gotowe. Czekają ślicznie w bazie, podobnie jak ja czekam na y, moich kolegów i na to, aż zostawicie łapkę w górę, ponieważ więcej polubień to więcej takich mega mocnych openingów i jeżeli chcecie brać w nich udział, po prostu wbijajcie na serwer, dajcie znać, że y, macie full bazę lucky bloków. Ja was tutaj zapraszam na odcineczek i sobie lecimy. Pyk. Założę się, że ziomek tyle co wszedł na serwer i już chce mnie okraść. Poczekam chwilę, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent on będzie chciał mi zabrać w ogóle to six seven. A ciekawostka jest taka, że ostatnio na evencie zebrałem takie cudo, które daje ponad dwieście pięćdziesiąt milionów na sekundę. Ty, ale on mnie nie okrada. Jest git. Jest serio dobrze. A patrz, wyszedł z bazy, działko stawia, kolego, kolego. Z czym do ludzi, bambiczku? Z czym do ludzi? Ja się pytam, no, z czym do ludzi? Już? O, proszę. O, kolejny. Ta wiewiórka mnie tak wkurza. Ja nie wiem, z jakiej ona jest bajki, ale ona... O, jeszcze mnie zamknie. Nie, no jasne, chłopaki. Oczywiście, nie, no pewnie, pewnie. Oni naprawdę nie wierzę. Admin panel, control. No i dzień dobry, jestem wiewiórką. Wiewiórko, ja cię zaraz zamknę w mojej bazie, dobrze? A ty, kolego drogi, jak mnie stąd nie wypuścisz, to przysięgam, że się w coś zamienię. Daj mi chwilę, daj mi wyjść z tej bazy! No nie, no nie mogę wyjść, chłopie, nie mogę wyjść! O, dziękuję. Ready czy nie ready? Będziemy się tak bawić, czy co robimy?
Eight hours later.
Zobaczmy, leci pierwszy lucky bloczek, ten już wyciąga miecz. Ja nie lubię, jak on cokolwiek wyciąga, ale i okej, jest żaba, jest dobrze. Ważne, żeby, wiecie, nie dostał czegoś zbyt mocnego, na przykład six seven z balonem, to byłoby turbo, ale to turbo O P. <clears throat> Chociaż z drugiej strony też fajnie, jakby dostał cokolwiek, no bo y, ja potem co wygram? A, wygram tamte te sekreciki, dobra, to luz, chłopie. Jak najgorsze! Jak najgorsze! Bo zawsze jeszcze graliśmy tak, że jakby dostajemy te rzeczy, które inni mają, no ale na razie nie chciałbym dostać niczego, co dostał Bambiszek, bo wszystko jest beznadziejne. Kolego, co to? Jakiś Guerrero Digitale, a w ogóle... Ale co ty, co ty mnie bijesz? Czekajcie, bo ja chcę pokazać, o co gramy. No właśnie, chcę wam pokazać. Oto cudo gramy.
Oho.
Ho, ho!
O kurde.
Osiem sekrecików, osiem sekrecików. Dobrze, pan Sodar jako drugi. Jak kto do nas dołączył, bo ja go nie znam? Co on tu robi, ty chłopie? Yy, mniejsze co tu robi, Sodarek, lecimy. <clears throat> Ważne, żeby nas tylko nie okradał, więc tak będę czasami zerkał, ale zobaczmy, zobaczmy co dostanie. Sodar na razie ma ptaszki, które dają jeden przecinek trzy miliona na sekundę, więc chyba jest y, faworytem znowu do wygrania. Zobaczmy dalej, zobaczmy dalej. Piłeczka, piłeczka daje mało. Ty, Sodar, ty na razie masz ten, ty masz najmocniejsze.
Ale to
Te ptaszki są mocniejsze niż tamten secret.
Bo, no bo ja jestem najlepszy.
Dobra, chłopczyku, otwieraj to i zobaczmy, czy coś ci jeszcze poleci.
Ta.
Już, już, już. Kolejny Sodar. A masz tego, co ostatnio wygrałeś, czy już go straciłeś?
Na, na górze mam same.
Na górze, dobra, dobra. Wiemy, co kraść, chłopaki. Zobaczmy dalej. I zamknęli mnie, że mnie nie okradli. Żabka. Chłopie, list twojemu sprzedaję i on wygrywa. Zobaczmy, zobaczmy. No nie, no jest, jest ten, jest jakaś piłka. I ostatnie ptaszki. No dobra, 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 dobra. jeden przecinek trzy miliona. Widzowie, ja to przebijam. Ja to na luzie przebijam. Ty, Micha, Micha Dzwonik, y, mogę być przed tobą?
Eee, no, pozwalam ci.
Super, dziękuję. Ale jeszcze raz, chłopie, mnie klepniesz. Nie, przysięgam, wysyłam cię rakietą w kosmos. Zapraszam. Już, lecisz do Elona Muska. O tak, na smycz go weź. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Jeszcze jakiś evencik, superancko. Evencik, evencik, otwieramy. Otwieramy, chłopie, Lucky Blocka. Widzowie, piszcie wasze niki, bo potrzebujemy zastąpić Micha Dzwona, tak? Dostaję piłeczkę na dzień dobry. Ja też mam jakiegoś takosa. Spoczko, takos może da. Może da te takie Los Hotopotitos. Już raz nam na odcinku wypadły, ale na razie dostaję ciułałę. Dobrze, dobrze, nie przejmuję się. Ja wierzę, że jakiś six seven Galaxy może, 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 nie. Piłeczka kolejna, okej. O, ja już przestaję wierzyć, a to jest dopiero czwarty, czwarty Lucky Block, którego dzisiaj otwieramy. Ci się napierdzielają. Ten w Zakopanym, co to? jeden kropka sześć. Wygrywam! Na razie wygrywam, na razie widzę, wygrywam. Let's go, baby. Co tam Sodar, co tam Wiewióra, co tam chłopie Papa Smurf, co tam kurde Micza Dzwon. Nie bij mnie, proszę cię, no just mnie nie bij, ja tak y, hobbystycznie, no po co on to działko stawia, co mi wypada? Patrz! jeden milion. jeden milion, by the way. No, jeden milion, wiecie o co chodzi? Otwieramy. Jeszcze dwa, jeszcze dwa, jednocześnie je otwieram. Proszę, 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 żaba. I teraz będzie coś dobrego, teraz musi być coś dobrego, wierzę, wierzę, wierzę i piłka. No ale wygrywam! Yy, pa panowie, yy, jestem na prowadzeniu.
Ej.
Przebiłem Sodara, mam jeden przecinek sześć miliona. Yy, pora na yy, Michałka, dawaj Michałek.
Dobra, patrz, jak to się robi, a nie.
Patrzę, patrzę. Nawet y, zostawię cię tutaj odmutowanego do końca, żeby zobaczyć jak płaczesz. O, tak to się robi. No, super ci poszło.
Teraz tu wylatuje ten najnowszy.
Los Hotopotitos? Nie wypadnie, nie wypadnie, dostaniesz jakiegoś kotka. Ja, ja myślę, że jak ktoś wygra, to Sodar albo ja, tak, tak bym obstawiał. Oho, oho! No nie wypadnie nic, nic nie wypadnie. Chłopie, tu leci Carlo. Jakie bambiczki to są, to są full bambiczki. Ptaszki. Ja też mu stawiam działko, bo on mi zawsze stawia, to o proszę, o proszę.
I mnie goni. Jeszcze walnął chłopaków, no i króciutko, dobrze. Walnij go, Sodar. Ładuj mu listwę. No czemu on nie trafił? Dobra, trafił, trafił. I uwaga! Kolejne ptaszki, dobra. Otwieraj, otwieraj. Impreza. No i po co on mi robi te osy? Ja tego tak nienawidzę, no ale dobrze, dalej jestem na prowadzeniu. Dalej, widzowie, jestem na prowadzeniu. Łapeczka, łapeczka. A my idziemy do Bambiczka. Ja jestem mega ciekawy, co nam wypadnie z tych ośmiu secretów, bo oczywiście otworzymy je dzisiaj na odcinku. Wiewiórson, odpalaj maszynę. Wiewiórson to Bambiczek.
Pato, pato, wszystkie naraz.
To jest...
Wszystkie naraz, wszystkie naraz, dobra, przyspieszaj! trzysta dwadzieścia tysięcy, tutaj imprezka sto tysięcy, super idzie bambiczek, dawaj, dawaj, speedrunujemy. Oj!
O!
trzydzieści milionów na sekundę!
S? E!
Kradnie, kradnie, złodziej! No to bambiczek coś czuję, że może wygrać, bambiczek może wygrać. Dobra, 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 otwieramy, otwieramy, ale to już nie przebijesz tego, już po prostu limit szczęścia wyczerpany.
Spokojnie.
Ja pierdzielę, six seven!
Nie, nie, nie.
six seven, bro. A wiecie, o co chodzi z tym trendem, czy nie wiecie z ciekawości?
Górę te? Nie.
Ani trochę ogólnie.
Nie, nie.
Widzowie, wytłumaczcie bambikom, nie? Bo ja nie chcę mi się im tłumaczyć, dobra? To nie tak, że nie wiem. Dobra, Sodar, chodź tutaj na górę. Czekam, czekam. A Michał, dzwoniłem do ciebie pytanie. Ty masz jakieś yy, złe skojarzenia z osami i złe doświadczenia z dzieciństwa, że cały czas ich używasz? Czy o co chodzi, chodzi generalnie?
Nie. Znaczy raz mnie...
Jeszcze raz je dostanę i chłopie, zamknę cię w tej klatce na zawsze, przysięgam. Dawaj, Sodar. Odpalaj. Nie no, pierdzielę, no on tu wszedł z tymi osami, widzowie. No, no on utrudnia mi życie cały czas. Zobaczmy, co mu wypadnie. Dobra, wypada mu piłka, wypada druga piłka. Ja dostaję pszczoły. Wybombi mnie. Wybombi mnie, przysięgam, że mnie wybombi. Chihuahua leci dla Sodara. Dalej mamy ptaszki. I ostatni, ten, ten jest dobry, ten ma, chłopie, diament. Jeszcze ma dwie te. Dwie mutacje, więc Sodar ma szansę. Sodar ma szansę, Sodar ma szansę, no ale niestety jest żabunia! Jest żabunia, lecimy! I to dosłownie lecimy, tylko na razie jeszcze nie na ostatnie piętro, gdzie są sekreciki, a na przedostatnie, czyli tutaj.
Łapiemy go i go okradamy. Co on ma najlepsze? On ma six...
Ale ja to słyszę, ja to słyszę, kolego.
A.
<laughs> Ja, ja już otwieram, ja już otwieram Lucky Bloczka, proszę bardzo. Michaś, jeszcze raz tu do mnie podejdziesz i ja nie mogę już otwierać brainrocików, więc sobie muszę tutaj podejść, dobrze? Dziękuję serdecznie. I six seven, chłopie, no niestety, tylko, tylko Bambiszek na razie dostał. Tylko Bambiszek na razie dostał, ja dostałem jakimś prądem. Piłka, piłka, no to mega piłka. Co to jest najlepsze? Rainbow z kotkiem. Rainbow z kotkiem. Rainbow six seven, bro, proszę, proszę, pro... Żabka. Żabka daje dwieście tysięcy. To było O P. W sensie tutaj był serio potencjał. Patrz, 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 on czeka, żeby mnie okraść. On trzyma już to, żeby zaraz zrobić jakąś akcję. No spokojnie. Chowam tą rękę, tylko mnie nie okrada. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Znęcają się nade mną. No dajcie mi jakiegoś six sevena. Co to jest? Nie no, krabo, krabo limonetta. Hookers w krabo limonette. No ja się was pytam. Hookers. Hookers. O! czterysta tysięcy na sekundę. Ja się podjarałem, stary. czterysta tysięcy, czekaj. Sprzedaję ptaszki, sprzedaję ptaszki. Pyk. I teraz coś wypada, bo sprzedałem ptaszki. To ma podwójną mutację i dostaję six sevena. O! Let's go, baby! Let's go! Co tam? Co tam, dzieciaki? Co tam?
Ło!
Co ty kradniesz? Chłopcze, ja blokuję bazę, ja blokuję bazę.
Nie, nie, nie.
Zapraszam do opuszczenia. Co dostałem? Co tam, bambiczek, jak się czujesz?
Farta masz.
Dobrze, odpalaj to, Micha Dzwonik. A ty już lecisz. Dobra, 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 dobra. Ty nie dostaniesz, chłopie.
A.
O, tak, czułała i się cieszy. <laughs> Ej! Coś mi wszedł do bazy. Co ty robisz? Nie, chłop wydał robuxy, żeby mnie okraść, to jest niepoważne. Nie wiem, z kim ja gram, z kim ja gram. Trzy goldy, trzy goldy na sam koniec, zobaczmy.
Ja ci mówię, ostatnio.
Z ostatniego, z ostatniego. Mi się wydaje, że z ostatniego dropnie. Dwa jeszcze ci zostały, dwa jeszcze ci zostały. Masz po dwóch, po dwóch stronach. Sprzedaj coś tak jak ja i ci dropnie. Sprzedaj te ptaszki, bo one są mega pechowe. Zaufaj mi, je trzeba sprzedać, one są najgorsze na świecie. Kolego, jest żaba. Mega gówno. I ostatni. I wygrałem! Dziękuję panowie, było bardzo miło, fajnie.
Jeszcze.
Kto jeszcze ma? Kto jeszcze ma?
Ja.
No to odpalaj, chłopie, ty, ja nie wiedziałem, ja już się cieszyłem, że jestem winner. Nie wygrają, widzowie, ja się nawet nie stresuję. Nie ma szans, żeby przebili to, co ja mam. Nie ma szans. Nie ma, nie ma szans, okej, dziękuję serdecznie. Sodar, jeszcze tobie coś zostało, prawda? Bo ja zapomniałem o tym.
Ta, ta, jednego, jednego.
No six seven nawet jak ci dropnie, to chyba mnie nie przebijesz, nie? No to ptaszki. No i dobra, no to idę przenieść sekrety i robimy opening. I teraz, widzu, oficjalnie przechodzimy do tej najprzyjemniejszej części, czyli sprzedajemy te oto ptaszki. Jakbyście takie chcieli, piłki, ptaszki, żabki czy inne, to oczywiście piszcie, piszcie, piszcie. Ja czasami robię tak, że po prostu jak jesteś na Discordzie, to sobie wbijasz i możesz takie rzeczy zabrać. A ja muszę to sprzedać, żeby... O kurde, to nawet fajne, ale sprzedaję, sprzedaję, żeby móc tutaj przenieść sekrety. Opuść. O chłopie, jak to wygląda? Przecież to jest Sigma. To jest full Sigma. Szczerze, byłem pewny, że ja tego nie wygram. Byłem pewny, że ja tego nie wygram. Tu jest, nie wiem ile, tu jest y, dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy, plus tam jeszcze dwa, dwadzieścia pięć tysięcy Robuxów. To nie ma to tamto, to nie ma to tamto. Przenosimy sobie wszystko na dół. Jeszcze dwie nam y, rzeczy zostaną u góry. No i to jest gołcik. To jest mega gołcik. Pam, pam, pararam, pam, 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 pararam, pam. Ale się posypie. Ja nawet nie wiem, co z tego może wypaść. Zaraz sprawdzę, zaraz sprawdzę, widzę, co z tego może wypaść. Ale ja, ja, ja już, ja już otwieram, nie? Ja już czuję, że oj, o! Już mnie troszkę kusi. Pa, pa, parara, pa, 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 para, pa. Lucky Block. Nigdy nie otworzyłem tyle secret Lucky Blocków. W sensie chyba raz w życiu. Czy oni dołączyli na serwer? Nie, bo ja się boję. Ja się serio boję, że oni mnie okradną. Realnie, tylko dlatego wyszedłem z tamtego serwera, bo się boję, że mnie okradną. W ogóle jaki fart. Jeszcze raz wam tylko chcę pokazać, widzowie. Co ja dostałem? Ja dostałem, chłopie, six seven, czterdzieści pięć milionów na sekundę. That's crazy, bro. That's crazy. A jak kliknę sobie odrodzenie, to zobaczcie, jak mało już mi pieniędzy brakuje, więc no ja czuję, ja czuję, że tutaj za niedługo trzeba jakiś upgrade'ik konta zrobić. Idę. Idę, dobra. Ile mi ich zostało? Zostały jeszcze trzy. Zostały trzy. Ja cię sunę. Widzowie, no koniecznie, koniecznie. Im więcej polubień, im więcej komentarzy, im więcej wszystkiego, tym większa szansa, że kolejny taki duży opening zrobimy i tyle secretów ogarniemy. Tak jest, Bambolici, Nubici, tak jest, mordeczko. No i fajnie, fajnie, tak się żyje. Zostały ostatnie dwa, przenosimy I otwieramy. O tak, o tak, oczywiście otwieramy z chłopakami, tak? No, żeby wiedzieli, co stracili. I najgorzej będzie, jak mi totalnie nic nie poleci. Boże, jak mi nic nie poleci z tych lucky blocków, to ja będę, będę smutnym człowiekiem. Co ja tu mogę wygrać? Mogę mieć siedemdziesiąt pięć procent na dinozaura, którego nie chcę, dziewiętnaście procent na jakiegoś chłopie kościotrupa, to jest chyba Los Hotosopetitos, coś takiego, pięć procent na ten domek, którego nigdy nie miałem, nie wiem, jak on się nazywa. I jeden procent na jakiś kibel. Przynajmniej domek dzisiaj. No dobrze, to ja klikam opuść, dołączam na serwer do chłopaków. Nie wiem, czy oni w ogóle tutaj żyją, albo jakąś zasadzkę na mnie planują. Zobaczymy zaraz. Patrz, patrz, patrz. Wiewióra się czai i odpalam admin panel i odpalam wallhacka. Oni chcą mnie okraść. Patrz, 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 patrz. Jeden, drugi, ten już biegnie. Ten już na niewidce. Chłopcze! Już, do wora! Już szybciutko, szybciutko! Patrz, patrz, on jest w szoku. On nie wie, co się dzieje. Jak nic nie ukradną, to idę otwierać. Już kradnie. Już full kradnie. Ten ziomal... A nie, nie kradnie. Ej, szacun. Przynajmniej domek, chłopaki. Przynajmniej domek musi nam polecieć. Jest! Jest dobrze! Chłopie, pod hotspot. Nie wiem, czy to jest, to jest potrzebne do tych takich rytuałów nowych, czy nie? Micha Dzwon, bo ty się znasz.
Jest, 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 jest chyba do jednego.
Jest, nie? To mi się podoba, widzowie. Zobaczmy dalej. Tutaj teraz tego bym sobie pyknął. Coś czuję, że dinozaur. Musi być jakiś dinozaur, nawet może będą dwa z rzędu. Tak, no musi być. Okej, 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 okej. Teraz ten. Będzie jeszcze jeden dinozaur, bo tak wiecie, będą dinozaury jakby po, po dwóch stronach. Okej, dobra, dobra. Nie podoba mi się to, jeżeli mam być szczery, ale wierzę, wierzę, że teraz coś, coś się tutaj odmieni. Przynajmniej kościotrup. Przynajmniej pieprzony dinozaur. Ja go sprzedaję. Ja, ja chłopie sprzedaję dinozaura, ja go tu nie chcę, dobra. Sprzedałem dinozaura i teraz wypada. No musi, musi. Nie, ja wychodzę. Idę, idę chłopie wejść do maszyny, wracam i sprawdzam, co dostałem. Pyk, wchodzę do środka. Kradnie mi hotspota, jak wszedłem. Który to? Czekaj, czekaj, yy, ten albo ten. Dobra, yy, pozostali chyba by mnie nie okradli. Nie wiem, zobaczmy. Co mi ukradli? Patrz! Dwa hotspoty! S! Wiedziałem, wiedziałem, że maszyna odda. Dobra, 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 dobra. Dobra, który to był z ciekawości? Bo nie patrzyłem, ale wiedziałem, że ktoś z waszej dwójki.
To był Sodar.
To, ta, Sodar na pewno by nie, Sodar by nie ukradł. To musiała być Wiewióra albo Micha Dzwon. No nie ma innej opcji.
A daj jednego Lucky Blocka dla widza.
Możesz sobie wziąć, ale jak wypadnie, jak wypadnie domek, to ja chcę. Możesz sobie też bambiczek wziąć. Sodar też możesz sobie wziąć. Ale jak wypada domek...
O, bierz się z góry, bierz się z góry.
Nie, z góry nie można. Jak wypada domek, to, to ja chcę. A patrz, Michaś idzie, bo on myśli, że on też może. Michaś, niestety dla ciebie nie ma lucky bloczka, przepraszam. <laughs> Odpalaj, odpalaj, no ja jestem gotowy.
Trzeba odmuchać.
Dwa i pół tysiąca robuxów taki jeden. Kurde, ty kolejny. Chłopie, kolejny los hotpoto to... No przecież cię nie okradamy, no.
Otwórz bazę.
Ja se wyjdę, nie? Bo to jest, to jest taki bambiczek właśnie. Nikt nie ma adekwatny akurat. Dobra, dawaj.
Co to Szymokoks dołączył? Szymokoks, nie kradnij. Dobra, odpalaj. Yy, kto teraz odpala? Micha Dzwon?
Pa, Galaxy teraz wchodzi. Jak
Chłop ma zwykłego secreta i mówi, że wchodzi Galaxy, widzowie. Czy wy to słyszycie? Patrz, kolejny! Ej, co jest z tymi secretami dzisiaj? Czterech podchototopototosy, czy jakoś tam nazywają. Ej, jest mocno. Domek albo ten kibel. Chłopie, kolejny los hotopototos, czy jakąś tam nazywa. Cztery, sześć ich wypadło. Ej, to jest mega dobrze, jak na nie jest dziewiętnaście procent, to i tak jestem w szoku. Dobra. Wjeżdżam do góry, a ty, widzu, zostaw łapkę w górę.
No to dużo, nie?
No biją mnie cały czas, więc zostaw. Jeszcze mnie wyprowadza na spacer. Przysięgam. Yy, dobra, ragdoll. Yy, tego wystrzeliwuję rakietą. Ty, kto mnie okrada, ty? Michaś! Czemu Michaś mnie okrada? Co oni wszyscy robią? Ty jesteście poważni? Ej, jest źle, jest źle, ja zaraz to stracę. Ja przysięgam, ich jest za dużo. Czekaj, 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 muszę zejść na dół, muszę zejść na dół, muszę uciekać. Oni chcą mnie okraść. Micha dzwon do więzienia, yy, kontroluję tego ziomeczka, idę go wyrzucić poza bazę. Pyk, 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 zapraszam tutaj. Dobra. Ragdoll Michaś trzy, dwa, jeden, pyk. I czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bazę za chwilę muszę zamknąć, nie ma problemu. Luziczek, arbuziczek, zamykałem bazę i idziemy dopiero otworzyć. Idziemy otworzyć. Dzień dobry, witam. Chłopaki, otwieram, ale nie tego pierwszego. Tego pierwszego niech będzie dinozaur. Niech poleci dinozaur z tego może. Po co on stawia to działko? Jest dinozaur, okej. Sprzedajemy dinozaura. Pyk. Zamieniamy miejscem six seven. Pyk. I leci. Musi polecieć. six seven, six seven, six seven, six seven, six seven, six seven. Dalej nie wiem, o co chodzi w tym trendzie. Co jest? Los hotopotototos! Okej, no. No nie cieszę się tak, jak się chciałem cieszyć, ale chłopy, już myślałem, że będzie ten, że będzie domek. No czyli najlepszą rzeczą, którą dzisiaj dostaliśmy, jest mój secret yy, six seven, bro. Kto mnie okrada? No przecież to jest Bambik, ty. Taki Bambik, ja nie wiem, po co on to robi. Pierdzielę to, ja idę okraść Bambiczka. Patrz, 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 on już biegnie. On już, chłopie, biegnie. Ja już mu daję ragdola. Dzień dobry, witam. Za chwilę mu jeszcze, tak, inwersa damy, tego wsadzimy do więzienia. No i lecimy! Chłopie, hot pot spot. Ja byłem dobrym człowiekiem dla was, a wy mnie cały czas okradacie. Cały czas. Ej! O kurde, zasejmowali to. Jestem w szoku. Gdzie jest Micha Dzwon? Micha Dzwona też okradam. Pierdzielę to, dawaj to Micha Dzwonik, chodź to. Biegnie do mnie czy nie biegnie? Na razie go nie widzę. Biegnie! Sodar, no przecież co ty robisz? Oj nie, Sodar, teraz przegiąłeś. Ja myślałem, że on jest ze mną. Idę go okraść. Idę okraść Sodara. Nie ma tak dobrze. Ziomek, normalnie, chłopie. Sprzedał mnie tak o. Zabieram mu to, albo zabieram mu to. Tak ostrzegawczo, ostrzegawczo. Lastrala Lelitas Sodarek, co tam? Po co mnie biłeś? Słucham. E, admin panel, ragdoll, pyk. Witam, gleba. Micha Dzwon mnie goni. O Jezu! No to nie da się ich okraść, ich jest za dużo. Jak mam okraść ludzi, jak oni się w trójkę teamują? Ale spokojnie, musi mi się to w końcu udać. Tylko najpierw muszę obronić swoją bazę. Patrzcie, co oni robią. Oni chcą mnie wyprowadzić na spacer. Full, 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 chcą mnie wyprowadzić na spacer. Dzień dobry, witam. Ładnie wam poszło, zamknąłem go w bazie, zamknąłem go w bazie. Okradam Micha Dzwona. Chłopie, Micha Dzwon.
Bierzemy. Gdzie on jest? Yy, jest gdzieś przede mną. Rakieta, rakieta w Micha Dzwona. Dostał, bambiczek biegnie, bambiczek biegnie. Yy, inwersja, ragdoll. Dobra, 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 <laughs> dobra, dobra, dobra. Nie no, to jest Sodar. No za dużo ich jest, nawet admin panel nic nie daje. Wiecie, że nie macie szans, tak?
My?
Ale chłopczyku.
Jak ty nawet z adminem nie umiesz ukraść, a ty coś gadasz do nas.
O, chłopcze. <laughs> Ho, ho, ho. Spróbujemy. Temu damy balona, damy mu tiny, yy, jakąś kurde jumpscarek i lecę. No kurde, no nie da się! Nie, no jest za ciężko. Jak, ich, jak jest ich trzech, to się... Patrz, wyprowadził mnie. Wyprowadził mnie jeszcze. Co się dzieje? Chyba się poddaję. Co oni mi robią? Co oni... Możecie mnie zostawić? Jeden, drugi, trzeci. Do spania. Nie no, to jest hit. Okradam go bez admina. Otwarta baza. Biorę. Zostaw, zostaw, zostaw! Będę to miał. No nie będę tego miał, no nie da się go okraść. <clears throat> Teraz robię akcję życia. Podchodzę do six seven. Bambiczka blokuje. Pyk. Wywala go z serwera. Czemu go nie wywaliło? Wywaliło go, dobra. Tego też blokuje, pyk. I jeszcze Sodara blokuje, pyk. A i Michaś mnie okrada, to też go blokuje, pyk. Dobra, mamy to. Patrz, okradł mnie. Chłop mnie okradł, zanim go zablokowałem. A który on mi six seven ukradł? Co to jest za trade beznadziejny? Ja, ja chciałem ograć. Ja chciałem ograć. <laughs> Ale mądre, co? A wiesz, co jest najlepsze? Michaś zdążył mnie okraść i teraz on ma twojego six sevena, Bambiczek, jak coś.
Aha. Nie serwa, nie.
Ale ktoś bany dał, ciekawe kto.
Ciekawe, kto dał bana. Najlepsze jest to, że ja nie wiem, jak was odbanować.
Brawo!
Ale zaraz się dowiem. Widzowie, napiszcie mi w komentarzu. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się do następnych. Nie, tylko nie wiem teraz serio, jak się to udbanuje.